Lider Serie A, Napoli w pigułce. Napoli rozegrało w tym sezonie już sześć spotkań włoskiej Serie A. Przegrało jedynie jedno, z wiceliderem tabeli, czyli Milanem. Jak wygląda sytuacja u zeszłorocznych mistrzów Włoch? Drużyna spod Wezuwiusza pod przewodnictwem Antonio Conte może liczyć szczególnie na nowe nabytki. Zakontraktowanie Kevina De Bruyne, który po odejściu z Manchesteru City stał się wolnym agentem, a także wypożyczenie Rasmusa Hojlunda z Manchesteru United dodało tej ekipie nowych sił i tchnęło ducha walki o kolejne Mistrzostwo Włoch. Warto wspomnieć, że wielki wkład w drużynę Azzurrich od momentu transferu ma Scott McTominay. Szkot w zeszłym sezonie strzelił trzynaście bramek, zanotował cztery asysty i został zawodnikiem sezonu włoskiej Serie A. W tych rozgrywkach ma na razie na swoim koncie jedną bramkę i jedną asystę, ale zrobi wszystko, by pomóc swej drużynie obronić mistrzowski tytuł. W komentarzach dajcie znać, kto według Was zostanie w tym sezonie mistrzem Włoch. Na dziś to już tyle. Zapraszam do polubienia i obserwacji mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!